Latawiec dostaniemy do rąk już w pierwszej godzinie nauki, podczas gdy deskę dołączymy po 4-6 godzinach. Latawcem, na którym rozpoczniemy naukę, jest latawiec komorowy, dwulinkowy. Latawiec taki ma krawędź natarcia, która naciera na wiatr, przez to wskazuje, w którą stronę poleci latawiec. Obserwuj ją, a szybko opanujesz latanie. Po przeciwnej stronie jest krawędź spływu. Prawy i lewy koniec latawca to prawy i lewy tip. Kształt latawca jest utrzymywany dzięki systemowi linek. Wszystkie linki z prawej części latawca schodzą do jednej zielonej linki, a wszystkie linki z lewej części latawca do jednej czerwonej linki. Do tych linek mocujemy dwie linki sterujące dochodzące do baru.